Przemek wszedł się do sklepu bez maski.
Jak to obraca? Co jest? Mąka jest!
Czy ty mi robisz paski właśnie?
Ja ci paski robię.
Nie wiem, czy Dominikę zobaczycie na streamie jakoś w najbliższej przyszłości. Mam nadzieję, że wam się podobało. Muszę lecieć. Przemek, musimy nad Wisłę na szybko pojechać.
Masz worki?
Mam. 120-litrowe. Dobrze jest. Wiem, dawno się nie widzieliśmy. Po ponad 3-miesięcznej przerwie emerytalnej powracam. Powracam ja, Enigma, na twitch.tv/enigmastreamuje już w tę środę, 23 czerwca i przez cały miesiąc codziennie będę odpalał streamy. Chyba. Od godziny 17. Także zafollowuj kanał Enigma Streamuje na Twitchu, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo ogromnymi krokami zbliżamy się do 100 tysięcy followów i wpadaj na codzienne streamy od godziny 17. Przemek, co jakbym wsadził rękę do gorącego oleju?
Możemy się przekonać.
Ale skwary by były chody.
Robisz? Chodź te ziemniaki robić! Nie no, ja szaleję tutaj. Laptop mi się wyłączy. Za prąd nie zapłaciliśmy. Przemek, my bankrutujemy. Dlatego wiesz ile?
Ja zapłaciłam za prąd, jakbyś chciał wiedzieć.
Ja zapłaciłem za internet.
Zapłaciłeś za internet? Wow.
Zapłaciłaś za czynsz?
Tak. Wyobraź sobie, że nie za nas, tak.
A kto zapłacił kaucję?
<laughs> Za którą ci oddałam, co jest?
Jak sobie wypomnę.
No powiedz nic nie masz na mnie.
<laughs> No i dobrze. Tak?
No.
Mam te ręce. <laughs> Przemek, mogę ci podesłać żonobijkę. Przyjmę, przyjmę. Z chęcią, bardzo.
Chłop przyśle kolegę, a nie koszulkę.
<laughs> Nie, przyślę różkę swojego znajomego, który się nazywa Żonobi. Wiecie, jaki Przemek jest nieodpowiedzialny? Przemek wszedł dzisiaj do sklepu. Naprawdę ciężko mi się to mówi. Ciężko mi się to mówi.
Daniel!
Przemek wszedł dzisiaj do sklepu.
Będziesz bity.
Przemek wszedł dzisiaj do sklepu bez maski.
Jak to obraca? Co jest? Mąka jest! Mąka jest! Mąka jest! Mąka jest!
Przemek wszedł dzisiaj do sklepu bez maski! Przecież ja myślałem, jak można bez maski do sklepu wejść? Przemek! Coś ty...
Właśnie nie,
I widzicie, już widzicie, dlaczego Przemek wrócił z tą czapką z krwią na wierzchu?
A to ta krew.
To jest, wiesz, że on zabił ośmiolatkę, żeby tą czapkę zdobyć w Lidlu. Dlatego dla mnie pracuje. <laughs> Ogólnie.
Boże, co?
No taka jest prawda.
Nie bij, nie bij, nie bij.
Czym ty kręcisz, kobieto?
Ty, bo zjesz ich zaraz.
Dominika? Nie wiem, czy widziałaś.
Nie wiem.
Chcesz się przyfarbować?
Nie, dziękuję. Nie! Biała już jestem.
O! Opanierowałem
Ja tego nie piorę.
Czego się...
Czego ty się... O nie, no.
Daniel, nie, to ja muszę jedną rzecz zrobić, czekaj.
O ja...
Coś tam napisał? Czy zostaje właśnie bana?
Ty, zgadnij! Tak, żeby ja tego nawet nie piorę.
Znaczy nie to do pralki.
JP!
Ręcznie sobie to wypierz.
JP napisał. JP napisał! A, PL górą, dobra, nieważne. Mogę browara tam nalać?
Nie, lepiej.
Nie!
Co by się stało?
No zgadnij!
Nie wiem.
Nie!
No co by się stało?
Nie rób tego. Po prostu nie rób.
Czemu?
Dobra, jesteś głupi, wlej to.
Mogę?
Nie!
Pozwoliłaś!
Nie pozwoliłam, powiedziałam, jesteś głupi, wlej to. Słuchasz?
No to jestem głupi, to wlałem to.
Ty wiesz, że tam masz zlew też w kuchni?
Ale jest pełny.
Jest pełny, Przemek.
Ojoj.
Wiesz, typie, że jest pełny? <laughs> Gdzie jest mój klapek?
To jest mój klapek.
Podzielimy się po jednym.
No, właśnie go wzięłam.
Oddaj. Oddaj klapka.
Ała! No umie dusił!
No, tego nie zrobię.
Co zrobił?
Co? Co zrobiłeś? Daniel.
Nie nałożyłem bułki tartej.
Ja...
No to jeden będzie chudy, słuchaj. Eksperyment.
Jeden.
Co?
Smutny.
Nie zostawiaj mnie w kuchni bez nadzoru. Chwila, patrz Przemek.
Codziennie.
Teraz się będzie działo. Przemek. Widzisz, Przemek?
Jeszcze raz powiedz Przemek.
Przemek.
Co robicie? Nie, nie, nie.
Daniel.
Jezu, czekaj.
Przemek.
Dań.
Przemek.
Stream z golenia nóg.
Ty wygol... Oho.
Następny stream. Przemek.
Ej, ale to jest coś dla Dominiki. Będziecie mogła woskiem.
O, spoko.
Ja myślę, że to jest spoko pomysł na stream.
Biały, czerwony.
On się nie boi?
Polska? Przemek, my jesteśmy zbyt trzeźwi. Przemek.
Dlaczego ty do wszystkiego musisz być?
Dlaczego ty do wszystkiego musisz być trzeźwy? Przemek, Przemek.
Myślałam, że się zbije.
To ja też.
To...
Zrób ziemniaki.
Nie! Wszystko zepsute jest już.
Zrób... Co?
Tak, zepsute już jest.
Ała! A! Bijesz mnie.
Żebyś mnie nie bił.
Słyszałeś ją? Ziemniaki.
To jest jakieś hasło, czy jak?
Daniel, ziemniaki na tarce rób.
Ała.
Obierz ziemniaki na tarce.
Taj, do piekarnika, bez kitu.
Ty masz łeb, Przemek. Przemek.
Nie spierdol mi tarki.
Nie rób tego, to był żart.
Jaki żart? Przemek! Przemek. Ty jest zbyt trzeźwo. Przemek.
A masz kole do tego?
Dominika, jest misja. Gdzie jest mój portfel? Domi. Trzeba pójść po kole.
<laughs> Biedaku. A zielone?
Any green?
No i spoko. To co jeszcze?
Kole. Razy 3 poproszę.
Bo ja mogę utknąć na dole.
Może, to prawda.
Dobra, mam.
Jest gituwa.
Nie bij mnie!
<laughs> Nie no, nigdy w życiu.
Tak, tak.
Szczęść Boże, witam wszystkich. Chcesz włosy przefarbować na biało-czerwono?
Ile płacisz?
Zero.
No to średnio.
Przemek, chodź. Fajnie będzie.
Moje włosy nie.
Przemek. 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 Przemek.
Potem to zbiera.
Przemek.
No.
Przemek. Mam ci X-a narysować na tym krześle?
Nie rób tego.
To nie moje krzesło, nie powinienem.
No właśnie.
Przemek. Przemek.
Nie.
No Przemek, no. Przemek. Wiesz, jak kozacko będziesz wyglądał z białymi bokami i czerwoną górą?
A czemu masz takie czerwone kolana?
Na parafii byłem. Do spowiedzi.
W sumie fuj.
Przemek. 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 Wypiłeś browara? Przemek. Drina walimy. Cieszę się, że się zgadzamy. Nie mam szklanek. Muszę je umyć. Jest to oficjalny moment, w którym musisz przefarbować moje włosy na jedyny, oficjalny, patriotycki kolor. Patriotyczny. Nieważne. Panie Przemysłowie.
Oj, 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 oj.
Cześć Dominika. Dominika.
Coś ty zrobił?
Z czym?
Nie. Ja ci nie pomagam tego zmywać.
Jakie pomagać zmywać, ty? Potrzebuję mieć białe boki.
W jakim sensie? Ci wokół... Nie. To co mam robić?
Nie wiem, zrób co chcesz.
Góra czerwona, bym powiedział, boki białe.
Rób co chcesz!
Tak, on powiedział.
Uwielbiam to hasło. Rób co chcesz. Byś jak syrenka Arielka.
Nie, nie chcę być jak syrenka Arielka, zostaw.
Bez kitu wyglądasz jak choinka.
Nie wyrażam zgody, zostaw.
Ej, a daj na dół głowę.
Nie!
Daj na dół głowę teraz.
Czy ty mi robisz paski właśnie?
Ja ci paski robię.
Ja ci...
Ej, wygląda...
Dobra, teraz ja ci...
To ci spływa!
Teraz ja ci zrobię paski, co ty na to?
To be fair wygląda spoko.
Ja ci zrobię paski. Wracaj tu! Nienawidzę was wszystkich. Tak tylko chciałem powiedzieć.
Sam się zgodziłeś. Ale ciemno!
Gdzie uciekasz?
Ała! Zrobił.
Coś ty zrobiła!
Coś ty zrobił.
Coś ty zrobiła! Nie wiem, czy Dominikę zobaczycie na streamie jakoś w najbliższej przyszłości. Mam nadzieję, że wam się podobało. Muszę lecieć. Przemek, musimy nad Wisłę na szybko pojechać.
Masz worki?
Mam. 120-litrowe. Dobrze jest.